Cześć Wam! Dzisiaj staram się nagrać jakiś filmik na inny temat oprócz wojny. A teraz ze mną jest tutaj w pokoju Daniel, najmłodszy, więc będzie słychać. I to dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam swoją historię o tym, jak ja wymieniałam ukraińskie prawo jazdy na polskie. Wiadomo, że nasi kierowcy z Ukrainy jeżdżą na ukraińskich, ukraińskim prawie jazdy. Ja nie wiem, czy to może być tak na stale, czy koniecznie ma być wymieniony. Wiem, że są takie przepisy, że prawo jazdy ma być wymienione, jeżeli Ukrainiec dostanie kartę pobytu, ale, ale wiem, że nie każdy to robi. Ja chciałam zrobić wszystko, jak ma być według przepisu, więc złożyłam wniosek i czekałam na wymianę. Teraz, kto chce, możecie wziąć sobie jakąś karteczkę, jakiś ołówek i zapisać, ile ja czekałam i jak to było. Wniosek złożyłam pierwszego września dwudziestego roku, dwudziestego. I zapłaciłam sto złotych do Wydziału Komunikacji i Transportu w Polsce i sto dwadzieścia pięć złotych do Konsulatu Ukrainy w Polsce. Czyli razem dwieście dwadzieścia pięć złotych. Pani z Wydziału Komunikacji mówiła, aby ja przyszłam, a tak za dwa trzy miesiące. No przyszłam za trzy miesiące i nic nie ma. Dobrze, czekamy dalej. Przychodzę jeszcze za trzy miesiące. Możecie sobie zapisać na kartce, <laughs> ile to było. No i to przychodzę jeszcze za trzy miesiące, to już był luty dwudziestego pierwszego roku. I znów nic nie ma. Pani znowu ponownie wysyła zapyt na Ukrainę, do konsulatu i znów czekamy. Ja znów przychodzę w maju dwudziestego pierwszego roku, a później ja przychodzę we wrześniu dwudziestego pierwszego roku. Liczycie, ile tam razy było zapisane? To już minął rok. Czekamy dalej. Po upływie roku ja stała coś też robić w tą stronę, aby jak najszybciej dostać te prawo jazdy. No ileż można czekać. Ja wzięłam ksero dokumentu, które wysłała pani z Wydziału Komunikacji i chciałam sobie też wysłać do konsulatu. Do konsulatu. Siadaj. Da, da, siadaj. Również sama dzwoniłam, pisałam na maila, ale żadnej odpowiedzi nie dostała. Albo nikt nie odbierał telefonu, albo jakiś konsultant, który nic nie znał na ten temat, albo żadnej odpowiedzi na maila nie dostałam.
Od września ja podejmowała jeszcze parę prób dzwonić do Wydziału Komunikacji i coś zapytać, ale żadnej informacji nikt nie miał. I zaczął się z luty dwudziestego drugiego roku. Zaczęła się wojna. Ja tak zastanowiłam się, że nie wiadomo, co będzie, jak będzie, gdzie ja będę. I nie wiadomo, co by było, może by gdzieś musielibyśmy wyjechać, nie wiem. I poszłam znów do Wydziału Komunikacji, aby zrezygnować z tego wniosku, z tego zapytu, zabrać swoje pieniądze. Bo przecież to dwieście dwadzieścia pięć złotych, a nie jakieś parę groszy. Zrezygnowałam z wniosku, podpisałam to wszystko u pani, pani sobie oddała te dokumenty do księgowej i już ja myślałam, że to jest załatwione. Aż za jakieś parę dni dzwoni do mnie pani z Wydziału Komunikacji, śmieje się i mówi, wie pani co? Dostaliśmy te potwierdzenia z, z konsulatu, więc może pani sobie zrobić prawo jazdy. <laughs> Może ja tak się śmiałam. A, tyle czekać. No i wreszcie, wreszcie zamówiłam ja te prawa jazdy, wymieniłam i teraz mam taką piękną różową karteczkę, bo wcześniej miałam zieloną. Jestem z tego bardzo zadowolona, chociaż trochę to czasu zeszło, półtora roku, nie? A w tym potwierdzeniu, które przyszło z konsulatu, stoi data akurat przed wojną, dwudziestego trzeciego lutego. Widzicie, jak czasami idzie z tymi dokumentami. Czekamy półtora roku na kartę pobytu, czekałam półtora roku, aby wymienić prawo jazdy. Jeżeli chcesz sobie załatwić jakieś dokumenty, to musisz cały czas czekać. Ale to nie jest źle. Wreszcie wszystko mamy załatwione, w porządku. <laughs> Jestem, jak, jak, jak mówiłam, jestem bardzo zadowolona z tego powodu. No to dzisiaj powiedziałam Wam o takim małym kawałku swojego życia, a w następnym filmiku chcę nagrać o tym, jak wojna zmieniła moje życie, zmieniła życie mojej rodziny, co planujemy sobie dalej, a do czego już nie wrócimy, chociaż to było już zaplanowane i jak, jakoś to szło do przodu, a teraz już jest nieaktualne. No i na razie pa! Dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmiku.